Cześć. Dziś specjalny odcinek z cyklu OBUDŹ SIĘ. Mam na imię Irek, a tematem będzie, czy przeszkadza mi, że ktoś pije w moim towarzystwie. Prowadzę generalnie cykl OBUDŹ SIĘ, mieszkam w Kristiansand, dzielę się swoją wiedzą na temat uzależnienia, jak z tego wyjść, na temat rozwoju osobistego, no i też jak wygląda moje życie. Dziś chcę powiedzieć prosto, ostro i bez owijania w bawełnę, bo często moi znajomi, bliżsi, dalsi pytają mnie, czy nie przeszkadza mi to, że inni piją, czy że ktoś otworzy piwo w moim towarzystwie lub że ktoś pije przy mnie na imprezie. Odpowiadam, nie, nie przeszkadza mi, nie mam z tym żadnego problemu, bo od długiego już czasu jestem wolny, nie myślę o alkoholu, nie budzę się z myślą o nim i też przed nim nie uciekam. Tak więc nie muszę unikać ludzi i nie unikam też ludzi właśnie, którzy piją, ale nie muszę też oczywiście siedzieć z osobami pijanymi. Jeśli ktokolwiek chce się ze mną spotkać, pogadać i jeżeli ty też chcesz to zrobić i musisz wypić przy mnie przy tej okazji piwo, okej, możesz to zrobić. Jak najbardziej zapraszam. Ja pozostanę jednak przy wodzie z cytryną, ewentualnie lub przy jakiejś tam kawie z ciastkiem. Bo powiem tak, jedno to jest to, że ktoś wypije sobie jedno piwo, drinka czy lampkę wina, a drugie to ktoś, co się dzieje wtedy, gdy traci tą swoją kontrolę nad sobą. Ja już napatrzyłem się na ludzi, którzy zamieniają się w karykaturę samych siebie. Zaczyna się od żartów, luzu, filozofii na temat życia, o biznesach, o polityce, tak? A na końcu włączają się takie typowe ludzkie dramaty i kompletny bełkot. Ja w to już po prostu nie wchodzę i to też nie dlatego, że się wywyższam, nie dlatego, że czuję się lepszy, tylko dlatego, że mam po prostu granice. Granice, które wywalczyłem sobie tą moją trzeźwością. Granice, które sobie jasno postawiłem, bo trzeźwość to nie tylko nie picie, to też taki mój świadomy wybór do tego, kogo zapraszasz do swojego stołu i z kim spędzasz przy tym stole czas.
Nie interesuje mnie, czy ktoś się upije, niech się nawet zachla, to jest jego sprawa. Ja tylko nie muszę i nie chcę na to po prostu patrzeć. Nie muszę udawać też, że to jest normalne. Nie muszę wchodzić w te same rozmowy po raz setny. Nie, stary, ja już nie piję, nie, nie mam kaca, nie. Mam to po prostu wszystko za sobą, tych wszystkich słowotoków typu nie i na temat problematyki, czy ktoś pije, czy nie. Bo to, co jest najpiękniejsze dla mnie w trzeźwości, to to, że nikt nic mi nie może już teraz wmówić. Nie muszę się tłumaczyć, nie muszę nic udowadniać. Mogę być w barze, mogę być na imprezie, mogę być przy ognisku i nie czuję żadnej pokusy, bo prawdziwa wolność, tak jak powiedziałem, to nie jest ucieczka od alkoholu, tylko brak potrzeby sięgania po niego. I zauważyłem jeszcze jedno, kiedy przestajesz pić, ludzie wokół zaczynają się przy tobie tak dziwnie czuć, niektórzy nawet nieswojo, jakby nagle twój spokój ich drażnił, jakby twoja trzeźwość była dla nich lustrem, w którym nie chcą się za bardzo przeglądać. Tak naprawdę nie mówisz nic złego, nie moralizujesz, a mimo to widać w tych ludziach, w tych twarzach napięcie. Zaczyna się właśnie też takie tłumaczenie, ja to tylko jedno, czasami lubię się zrelaksować lub takie znane, przecież mamy weekend. Dzisiaj też mamy weekend. I wtedy widzisz, że to już coś znaczy, bo normalny, zdrowy człowiek, który pije od czasu do czasu, mam tu na myśli takie osoby, które sięgają po alkohol raz na kilka miesięcy, a nie raz w tygodniu, nie czują się przy kimś trzeźwym, nie czują tego dyskomfortu. Nie mają potrzeby się usprawiedliwiać, ale ten, kto już coś czuje, tak? Kto potrzebuje tego kieliszka, tego drinka, tej lampki wina, żeby się rozluźnić, zapomnieć na chwilę o czymś, żeby udawać, że wszystko gra, ten zaczyna czuć się gorzej. I to też nie jest dlatego, że ja mu coś zrobiłem, tylko dlatego, że ta moja trzeźwość pokazuje jego niepokój. Niektórzy wtedy się odsuwają i część znajomych odsunęła ode mnie. Inni zaczynają sobie żartować, prowokować. No weź, nie bądź taki święty, tak, no jeden ci nie zaszkodzi, a tyle przecież wypiłeś, tyle piłeś. To mnie już nie obchodzi. To jest nie mój, ale to jest ich mechanizm obronny, ich strach, że może nie panują już tak, jak myśleli nad tym wszystkim. Ja to jak najbardziej rozumiem, nie mam do nich o to pretensji, ale nie będę też udawał, że tego nie widzę. Bo trzeźwość To tak zwany też trzeźwy styl życia i to ta trzeźwość filtruje ludzi. Jednych przyciąga, innych odpycha, ale zawsze pokazuje, kto naprawdę potrafi być przy tobie takim po prostu sobą. Ja mam dziś swoje towarzystwo, ludzi, z którymi mogę rozmawiać o życiu, śmiać się, działać, planować, uprawiać sport, realizować inne pasje. Nie potrzebuję towarzystwa, które kończy się takim rynsztokiem emocjonalnym, bo kiedy człowiek trzeźwieje lub wytrzeźwiał tak jak ja, zmienia się nie tylko to, co pije, tak, ale też to, z kim zasiada przy stole. I tutaj dochodzę do sedna. Moja tolerancja kończy się tam, gdzie zaczyna się brak szacunku, bo ja wiem, i to można sobie sprawdzić, ile ludzi w Polsce umiera przez alkohol każdego roku. To jest około albo nawet ponad 10 tysięcy zgonów. A jeśli doliczysz do tego wypadki, przemoc, choroby, to nawet ze 30 tysięcy pewnie. To tak jakby co roku znikało takie jedno średniej wielkości miasto, jak na przykład mniej więcej Chojnice, moje rodzinne miasto. Dochodzi do tego przemoc domową, nie tylko wobec partnera, partnerki, ale też wobec dzieci. I wiesz co? Najgorsze jest to, że wszyscy to widzą. Widzimy, jak ten ojciec chwieje się na komunii, jak ta matka płacze, jak dzieci udają, że to normalne. Nikt nie mówi dość. Nikt nie zwraca uwagi. W Polsce pije 9 na 10 dorosłych osób. Dla większości ten alkohol to jest po prostu jak powietrze, że on po prostu zawsze jest. Czy to są święta, pogrzeb, impreza, po pracy, przy rozwodzie, tak? Każdy powód jest dobry do tego, żeby się napić. Tylko skutki są też oczywiście te same, czyli jest to przemoc, depresja, rozbite rodziny, dzieci z traumą, które potem same powtarzają ten sam cykl. Patrzymy na to wszystko od dziecka i nazywamy to jeszcze wszystko tradycją. A potem dziwimy się, że w dorosłości nie umiemy się śmiać na trzeźwo bez alkoholu. Dlatego moja cierpliwość ma granice, bo jeśli ktoś nie potrafi zachować szacunku dla siebie, dla innych, dla dzieci, które patrzą na to wszystko, to ja nie będę też temu przyklaskiwał, nie będę udawał, że to jest fajna zabawa, bo to nie jest zabawa, to jest takie powolne samobójstwo na raty. Ja już byłem w tamtym miejscu, ja wiem, jak tam jest. Widziałem się już też po drugiej stronie, widziałem ten swój pusty wzrok w lustrze Słyszałem też już ludzi, którzy znajomych, dalszych znajomych, którzy zdziwieni pytali, ty jeszcze żyjesz? Lub stwierdzali, że słyszeli, że ja już po prostu nie żyję. Ten alkohol, to wszystko, co się z tym brało, to było kłamstwo, które zabierało mi życie po kawałku. Dlatego dziś jeszcze raz mówię jasno, nie przeszkadza mi, że ktoś pije, ale jeśli ktoś się przy mnie rozpija, rozpija innych, traci ten kontakt z rzeczywistością i udaje, że to jest normalne, to moja obecność się w tym momencie kończy, wstaję i wychodzę. Bo nie jestem, nie będę i nie chcę być świadkiem kolejnego upadku, nie będę współuczestnikiem cudzego kłamstwa. Bo, tak jak powiedziałem, ja już wiem, czym pachnie ten kac moralny, wiem, jak smakuje wstyd, wiem, co to znaczy nienawidzić samego siebie rano i nigdy więcej tego typu samopoczucia, tego typu uczuć. Tak więc ja jestem dzisiaj wolny i nie oddam tej mojej wolności za nic, nie dla fałszywego towarzystwa, nie dla świętego spokoju, nie dla głupiego toastu, który kończy się ciszą i wstydem. Tak więc pij, jeśli chcesz, ale jeśli chcesz pić przy mnie, miej w sobie tą właśnie odrobinę, choć odrobinę tego szacunku do mnie, do siebie i do tej takiej właśnie mojej swoistej ciszy, w której zaczynam tak naprawdę widzieć, jak to wszystko wygląda. Taka jeszcze może puenta na koniec. Podsumowując, nie przeszkadza mi, że ktoś pije. Przeszkadza mi tylko, gdy przestaje być sobą, bo ja wiem, ile kosztuje odzyskanie siebie, a jeśli moje nie piję sprawia, że czujesz się źle, to nie ja mam problem, to twoje sumienie właśnie się obudziło, a ja nie zamierzam go znowu usypiać. Mnie nie trzeba się obawiać. Mam co według niektórych radykalne poglądy, ale nie zmuszam nikogo do zmian. To twoja decyzja, ale też nie każ mi się przyglądać właśnie, jak powoli umierasz.
Jak to wspomniałem, ja już byłem na tej krawędzi. Sporo moich znajomych nie żyje już od wielu lat. Część z nich, rówieśników, nie dożyła nawet 40 lub zmarła krótko po 40. Przyczyną śmierci był oczywiście alkohol. Ewentualnie dochodziły do tego jeszcze inne używki. Tak więc nie musisz nic mówić. Ja wiem, czym jest alkoholizm. Dokładnie 5 kwietnia 2023 roku wstałem z popiołów jak Feniks, wstałem z tych moich kolan i powiedziałem sobie dość. A jeśli chcesz wiedzieć, jak to możliwe, to jak najbardziej możesz się do mnie odezwać. Może uda nam się konstruktywnie pogadać już bez alkoholu. Pozdrawiam z Kristiansand. Mamy 10, przepraszam, 11 października. Tak więc jak na warunki norweskie przepiękna pogoda. Wyszedłem na spacer z moją żoną, pozwoliła mi nagrać ten filmik. A ja zapraszam też na kolejne odcinki z cyklu OBUDŹ SIĘ. Trzymajcie się w zdrowiu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.